Nie wytrzymam. Co z nimi?
Disculpa, ¿me puedes hacer un sándwich de pavo?
Zrobi mi pani kanapkę z indykiem? Co ci mówiłam?
Ay, perdón.
Przepraszam.
Estos muchachos,
Ci chłopcy...
Sí, de repente los muchachos se ponen, no sé, insoportables.
Sam pan wie. Tak. Są nieznośni.
ya ves el griterío.
Słyszy pan te krzyki? Tak.
Soy Alicia.
Jestem Alicja Salazar.
Mucho gusto, Alicia.
Miło mi.
Alicia Salazar. Encantado. Oye, supongo que por ser la encargada de la cafetería estás todo el tiempo así de ocupada.
Jako szefowa bufetu pewnie nie masz czasu.
Ay, ¿qué pasó? ¿Qué pasó? Yo no soy la encargada de la cafetería, yo soy la secretaria académica de la escuela.
Jestem sekretarką, a tu tylko pomagam.
Pero bueno, pues estoy aquí porque hacer un servicio, ayudar.
Widzi pan, co się dzieje w godzinach szczytu.
Ya viste cómo se pone, ¿no? En horas pico, pues.
Oye, Walter.
Walter?
Sí,
Estamos un poco cortos para la fiesta de hoy en la noche.
Tak. Organizujemy imprezę.
¿Nos puedes echar una mano?
Pomożesz nam?
sí, sí, sí.
Tak.
Gracias.
Dzięki.
Pero si para eso estoy yo.
Przecież ja też tu jestem, tak.
Sí, o sea,
Ah, bueno.
Nieważne.
Lo que sea.
Así es que, Walter, ¿verdad?
Walter?
sí.
Tak.
Qué lindo nombre.
Ładne imię.
No, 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 el tuyo es más lindo.
Twoje jest ładniejsze, Alicja.
Alicia.
Walter.
Alicia.
Jeszcze raz, na zdrowie.
Este sabroso.
Dobre.
Tommy nos habló muy bien de ustedes.
Tommy dobrze o was mówił.
Espero que no nos defrauden, ¿eh?
Mi vida, por supuesto que no.
Mam nadzieję, że nas nie zawiedziecie. Jasne, że nie. Spoko, wzniecimy taki pożar, że nawet strażacy was nie uratują.
Ay, ¿por qué no ponemos un poquito?
Włączymy jakąś muzykę?
¡Ay, quiero bailar!
Tak, chcę zatańczyć. Właśnie o tym myślałem. Diego? Tu Lola. Przyszłam ci pomóc zająć się mamą Giovanniego.
¿Quién es?
Kto to?
Es mi hermanita, lo que pasa es
Moja młodsza siostra. Strasznie natrętna, tak. Spław ją.
Métese al cuarto.
Do pokoju. Giovanni, ty też. Diego, jesteś tam? Już idę. Do pokoju.
Hola.
Cześć.
¿Por qué tardaste tanto?
Co tak długo? Pomagałem Luisie.
¿Y eso?
Co to? Giovanni, ścisz ten telewizor. Luisa odpoczywa.
Oye, ¿no quieres que haga un café?
Może zrobię jej kawę. Lepiej nie.
Yo quería quedarme contigo porque
Chciałam z tobą zostać, bo jest mi bardzo źle.
me siento...
Lo que pasa es que
Czekamy na lekarza.
mi Luisa no quiere que esté nadie aquí.
Luisa nie chce, żeby ktoś tu był.
Sí.
Nos vemos en el colegio.
Do zobaczenia w szkole. Dolores już poszła? Tak. Jest jak ból głowy. Była trochę załamana. Co cię to obchodzi? Świętujmy dalej. Ile wypiłaś? Czy to ważne? Muzyka. Co puścisz? Reggaeton.
¿Diego? Diego, Diego, ya, vénganse para acá.
Słucham, Diego? Przyjedź natychmiast. Po co?
Respeta, papá, respeta.
Trochę szacunku.
Están los güeyes del equipo contrario de fútbol y están ligando a todas las chavas aquí.
Kolesie z tej drużyny podrywają nasze dziewczyny.
Ya. Ya, ¿qué haces? ¿Están bien?
Wszystko w porządku?
Ay, aparte apestan.
Poza tym śmierdzą.
Parece que de pueblito que son y se bañan, no sé.
Chyba się nie kąpią.
Ah, mira los New Kids on the Block, espérate.
Czekaj. New Kids on the Block.
Diego, por favor, los necesito a todos aquí.
Diego?
Ya, vengan, vengan para acá.
Potrzebujemy was tutaj. Czekam.
Ya, aquí los espero. Bye, bye.
Pa. Tekst polski Marcin Leśniewski, czytał Ireneusz Królikiewicz.
Guitarra y mi.